Cześć! Nagrywam to wideo, ponieważ chciałam Ci pokazać kilka zasadniczych zmian w mojej strategii marketingowej, a także w tym, jak robię reklamy, w tym, co działa w tym momencie. W momencie nagrywania tego wideo mamy listopad dwa tysiące dwudziesty piąty, więc myślę, że będzie to działało jeszcze przez dobre kilka miesięcy. Jak wszyscy wiemy, zmienił się algorytm reklam Facebook Ads pod koniec sierpnia i to spowodowało bardzo dużo zamieszania, to co działało nie działa tak, jak miało działać, a także zmienił się, zmieniło się w ogóle, zmienił się rynek. Mamy dużo bardziej nasycony rynek, jest dużo więcej tego kontentu. Stety, niestety ChatGPT, A I sprawiło, że jest bardzo dużo produktów, e-booków bardzo słabej jakości, bo to, że ChatGPT jest w stanie nam wypluć e-booka, to dla ludzi nie jest żadna wartość dodana. Więc nie zbudujemy biznesu na czymś takim. To by było zbyt piękne, jeżeli tak by to wyglądało, że będziemy, ChatGPT będzie nam pisał e-booki, a my je będziemy sprzedawać na automacie. Więc wszystko to sprawiło, że uwaga, mamy bardzo duży spadek zaufania naszych potencjalnych klientów na internecie. Dlatego robiłam dużo testów, musiałam sporo rzeczy zmienić w moich kampaniach i teraz pokażę Ci, co u mnie działa najlepiej i w którym kierunku myślę, że moja strategia marketingowa będzie szła przynajmniej przez następne kilka miesięcy. Po pierwsze, powrót, duży powrót do sprzedaży tanich produktów, nawet wśród osób takich jak ja, które były, że tak powiem, na innym etapie biznesu już, bo ja takich tanich produktów, tak zwanego tripwire'a, w moim wypadku są to na przykład szablony reklam, czyli teksty, szablony, grafiki, wideo, reklam, które działały i sprzedawały na automacie u mnie, u naszych klientów. Ja od tego oczywiście odeszłam jakiś czas temu, ponieważ miałam inne produkty, byłam zajęta moim programem ment-, mentoringowym. Natomiast jakby teraz ktoś chciał zaczynać takie programy, jest osobą nieznaną, nie ma żadnej marki i dopiero wchodzi na rynek, to bym powiedziała, że warto jednak zacząć od takiego taniego produktu. Dlaczego? Ponieważ mamy spadek zaufania do wszystkiego tego, co jest na internecie z różnych powodów, część z nich już wymieniłam, i musimy znaleźć powód dla tego potencjalnego klienta, żeby ten klient nam zaufał. Więc wprowadzenie takiego taniego produktu jest bardzo dobrym sposobem, bo ktoś dostaje od nas dawkę wiedzy, małą, mniejszą lub większą dawkę wiedzy i widzi, jak podchodzimy do przekazu tej wiedzy, czy to jest konkret, czy to jest faktycznie wartościowe. Bo uwaga, uwaga, To, czego nie powinniśmy robić. Te szablony reklam dobrze działają. Dlaczego? Bo nie jest to kolejny e-book, uwaga, wypluty przez czat G P T. Musiałam to powiedzieć na głos. Jeżeli ktoś myśli, że zbuduje biznes online jakimś produktem, którego nawet sam nie napisał, no to sam chyba rozumie, że to by było zbyt piękne, aby było prawdziwe. Więc musimy dać coś więcej, coś, co faktycznie wnosi wartość. Dlaczego? Bo jeżeli ktoś kupi taki produkt za czterdzieści siedem, za dziewięćdziesiąt siedem złotych i zobaczy, że to jest kupa przydatnej wiedzy. Ja na przykład dostaję dużo wiadomości od ludzi, którzy mówią, że nagle im reklamy poszły, że faktycznie to działa, to taka osoba będzie bardziej mi ufać, żeby zostać moim długofalowym klientem. Więc coś, czego dawno nie robiłam, powrót do tanich produktów. Punkt numer dwa. To nawet nie jest powrót do czegoś, co robiłam, bo ja nigdy wcześniej nie dawałam bezpłatnych produktów. Zawsze byłam zwolenniczką teorii, maksymy, że to, co się kiedyś szumnie nazywało tripwire'ami, robią więcej złego niż dobrego, bo przy, przyciągają takich klientów, którzy szukają czegoś za darmo, nie chcą płacić za wiedzę, a jeżeli już coś od nas kupią, to to będzie taki najbardziej problematyczny typ klienta, który nie będzie szanował ciebie, nie będzie szanował twojego zespołu, nie będzie szanował twojego czasu i będzie mu się wydawało, że kupienie od ciebie produktu jest równoznaczne z tym, że kupuje twoją duszę. Dlatego ja nigdy nie bawiłam się w bezpłatne produkty. Poza tym to, co się kiedyś szumnie nazywało tripwire'ami, bardzo dużo osób robiło bardzo kiepskiej jakości produkty, więc to też niespecjalnie działało. Zrobienie jakiegoś kiepskiego P D F-u, w którym tak naprawdę nic nie ma, albo co gorsza, są ogólniki, nie ma merytoryki, nie ma konkretów, to nie sprawi, że ktoś nam zaufa i że ktoś sobie pomyśli, tak, chciałbym, chciałbym kupić od tej osoby więcej. Więc musisz to mieć z tyłu głowy. Natomiast czasy się zmieniły i to, co zauważyłam, i mówię już o trzech miesiącach testów, to, że jeżeli damy coś, co faktycznie ma korzyść, co faktycznie ma dobrą jakość, tak jak u mnie na przykład, to jest mini szkolenie. To jest mini szkolenie, do niego dostęp ludzie mają tylko siedem dni, natomiast ono nie jest jakieś bardzo obszerne, ale jest konkretne, jest bardzo napakowane merytorycznie. I każdy, kto przejdzie przez to szkolenie, nie może mi zarzucić, że dostał coś kiepskiego. Tam jest dobra, merytoryczna wiedza, która faktycznie działa.
I widzimy teraz, że osoby, które miały dostęp przez siedem dni, które faktycznie przeklikały sobie to szkolenie, one teraz mają dużo większe zaufanie do mnie, ponieważ jeżeli ja jestem w stanie dać taki konkret, taką merytorykę za darmo, no to takiej osobie dużo łatwiej jest ode mnie kupić. I to jest bardzo duża zmiana, ale uwaga, podkreślam, bardzo ważna jest jakość tego. Jeżeli chcesz zbudować biznes długofalowo, biznes online, to pamiętaj, że musisz dawać prawdziwą jakość, prawdziwy konkret, prawdziwą merytorykę i wtedy ludzie będą ci ufać i wtedy ludzie będą chcieli od ciebie kupić więcej. No, najprostsza zasada biznesu w każdej branży. Więc to jest druga rzecz. Pierwszy raz w życiu robię bezpłatne, daję bezpłatne produkty, ale, ale z zastrzeżeniem, że bardzo dbam o jakość tych produktów. Czyli znowu, nie dawaj e-booczka, który wypluł ci chat G P T, bo ludzie wiedzą. Naprawdę ludzie wiedzą. Widać teksty, które są napisane przez czata G P T, nawet jak są ładnie napisane. Postaraj się. Postaraj się, jeżeli faktycznie zależy ci na tym biznesie. To nie musi być wcale e-book, w moim wypadku są to po prostu nagrania. Tak, takie nagrania jak to, w których dzielę się swoją wiedzą. Teraz Ci pokażę, co zmieniłam, jeżeli chodzi o moje reklamy. Więc skoczymy teraz do biblioteki reklam. Jesteśmy w mojej bibliotece reklam Facebooka i to, co ze zdziwieniem zauważyłam od kilku miesięcy, powiedzmy od jakichś dwóch miesięcy, to to, że najlepiej ku mojemu zdziwieniu działają reklamy robione jak dla mnie w takim bardzo starym stylu. To są reklamy, które ja robiłam ileś tam lat temu. Czyli twarz uśmiechnięta, widać oczy, obietnica marketingowa, ewentualnie wezwanie do działania. Bardzo prosty przekaz. Wydaje mi się, że wynika to z tego, że jesteśmy teraz tak przebodźcowani tą ilością rolek, wideo, storiesów, aplikacji, że prostota, ja znajduję w codziennym życiu dużo ukojenia w prostocie i w rzeczach, które nie kojarzą mi się z technologią, więc może to o to chodzi. Więc mam bardzo dużo takich reklam. Moje reklamy, na których opierałam, o, znowu, o, to jest na przykład taka reklama, na której kiedyś robiłam tylko i wyłącznie reklamy wideo.
Znasz to uczucie, kiedy tworzysz kurs przez trzy miesiące, a potem kupują go?
Czyli to były takie reklamy rolkowe. Nagrywałam siebie, wiadomo, telefon, nagranie, ewentualnie coś tam dodawałam wizualnie do tych reklam. Więc ja jestem bardzo zdziwiona. Zaraz poszukamy innych jeszcze reklam. O, znowu starsze reklamy wideo, że takie reklamy teraz działają. Tutaj nawet jestem przyciemniona trochę, czyli jest moje zdjęcie lekko przyciemnione i tekst, który się rzuca w oczy. Prostota. Powrót do prostoty. Czyli reasumując, co działa u mnie najlepiej i ja już to przetestowałam, ja mam ze sobą ponad dwa miesiące testów, prawie dwa i pół miesiąca testów, odkąd zmienił się algorytm na Facebooku. To, co z biznesowego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia zarobków, zwrotów z inwestycji działa u mnie najlepiej, to jest powrót do tanich produktów w celu zdobycia zaufania potencjalnego klienta, ale uwaga, uwaga, trzeba dać im konkret i merytorykę, czyli nie jakiś kiepski P D F czy coś, co ChatGPT nam wyplujemy, na nie wiem dok-, dokładnie, co tam jest napisane, tylko faktycznie coś, co ludziom w realny sposób może pomóc. Coś, co robię pierwszy raz, bezpłatne produkty, nigdy tego wcześniej nie robiłam, ale znowu to muszą być dobre produkty, które faktycznie z czymś, w czymś ludziom pomagają, które dają jakąś konkretną wiedzę. A jeżeli chodzi o moje reklamy, powrót do najprostszej formy reklam. Prostota. Prostota. Ludzie widzę, że nie tylko straci, tracą zaufanie do, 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 do tego marketingu online trochę, ale też są przebodźcowani, są przesyceni tą ilością przekazu, którą są dosłownie bombardowani codziennie. Więc myślę, że mój przekaz marketingowy i moje strategie marketingowe będą teraz bardziej szły w prostotę i nawet coś, co robię dodatkowo, jakiś tam Instagram, też będę mocno upraszczać, bo widzę, że to absolutnie nie chodzi o to, jeżeli chodzi o sprzedaż wiedzy, kto ma fajniejsze rolki, tylko o to, żeby ten klient po prostu nam zaufał. Mam nadzieję, że to króciutkie wideo, y, troszeczkę Ci pomogło. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania albo sugestie, co byś chciał, żebym pokazała, wytłumaczyła z marketingowego punktu widzenia, to koniecznie zostaw komentarz pod tym wideo, bo będę teraz nagrywać dużo kontentu takiego merytorycznego, edukacyjnego, więc jestem otwarta na wszystkie sugestie. Hej!